Co jest, Gola?
Cześć, Marcinku. Życzę ci miłego wieczoru.
Ta?
No.
Dawaj ten.
Boję się, co powiesz, bo jestem na live'ie. <laughs> No tak. Tak. Czekaj, już cię...
Ty jesteś chory.
<laughs> Tak, chciałem cię wkręcić.
Jesteś na live czy nie?
Tak.
No nie gadaj.
No tak.
Bekę se kurwa kręcę ty.
Ale...
Chciałem cię wkręcić, no.
Ale ja nie wiem, co ty mówiłeś, bo się wyciszyłem.
A, nie było słychać, tak?
<laughs> Nie było.
No kurwa, nie rób takich rzeczy.
<laughs> Ludzie mówią... <laughs>
Jest live?
<laughs> Co ty jesteś pijany, czy co?
No bo wróciłem dopiero.
Okej.
Już włączam YouTube'a.
<laughs> Co to jest T S N O?
Kurwa.
Co to jest T S N O?
Co?
T S N O, co to jest?
Skąd mam wiedzieć?
No widzowie piszą T S N O. Czy T S N O?
Co to za debil? D J Snappy, zamknij pizdę śmieciu na tym czacie.
Co ty, nie przeklinaj tak.
<laughs> Co on będzie się tu spierdalał do dobrego ziomeczka? <laughs> Wojtek T czy T S A, no. O co chodzi?
Nie wiem właśnie, co jest T S N O.
Ja jestem dopiero po treningu, a oni tam siedzą przed komputerami i mi coś tam gadają, ty, że ja jakiś pijany. Jak ja jestem zmęczony po prostu, nic nie jadłem, stary. Jem i rozmawiam z tobą, wiesz o co chodzi?
To musisz yy, się najeść, nie?
No, będę wcinał zaraz, coś lepszego. Zaraz jakieś gówno jem. To jest Rafonix? Nie, to jestem ten, Najman.
A akurat wiesz, rozmawiałem dzisiaj z Marcinem Najmanem na live'ie i przyjął walkę z bonusem?
Wiem.
Skąd wiesz?
Ja wiem o tej walce dwa tygodnie.
No ale dzisiaj rozmawialiśmy, tak wiesz, oficjalnie, więc... Bo bonus, bonus wcześniej y, tylko nagrywał filmik, że wyzywa Marcina, a Marcin powiedział, że bonus musi wygrać jakąś walkę, żeby y, przyjął jego wyzwanie.
Aha. Mhm.
No.
A ja napierdałem grubo, stary. Kondycję robię, biegam codziennie. No.
Szykujesz się do walki. A
Jak tam twój przyjaciel z Poznania? Działa też? Trenuje?
A kto? Ktoś mówi, że spo-, ktoś, ktoś mówi, że, spo-, że spoilerujesz.
No twój przyjaciel. <laughs> To znaczy?
Że zdradzasz, czy coś będzie, czy nie.
Przecież ja nic nie powiedziałem. Przecież ja powiedziałem, potwierdziłem, że walka będzie bo bonusa z Najmanem.
<laughs> Dobra. Co to znaczy T S N O?
Nie wiem.
No, no dobra, ja też nie wiem. No dobra, nie klei nam się ta rozmowa.
No właśnie nie klei się, bo dzwonisz i nie mówisz, że jest live. <laughs> Chłop dzwoni, mówi, że jest live, dopiero jak ja zacząłem gadać jakieś głupoty.
No dobra, ale nie było cię słychać, bo wyciszyłem cię. No, no, no.
Ej, ogólnie to chciałem ci życzyć miłego wieczoru. <laughs>
No, ja tobie również. Trzymaj się, byku. Do zobaczonka.
No siema.
Siema.